It harder, make it better, do it faster, makes us stronger than ever. After work it.
You got the epic mother.
Harder, better, faster.
Got right up close to it. It was never something I welcomed, but with it comes serenity, a clarity that you'd never expect. You experience the present as the inevitable destination of every step you've taken towards it. And in that same moment, you see a different path stretch out in front of you, the path you could have taken at the first step. We are all on this road together. The good men who fight for wrong causes, and the corrupt men who cloak themselves in righteousness. Each one of them convinced they are on the side of the angels. But every journey has an end, and death can only be cheated for so long. We had thrown everything we had at ATLAS and come up short. Now it was time to pay the price.
Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja, a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę w Call of Duty Advanced Warfare. Już sobie powróciłem właśnie z wakacji i mam ochotę naprawdę dość ostro teraz poszaleć, jeżeli chodzi o gameplay, więc szykujcie się na sporą dawkę emocji. Mam także również dla was kolejny trening z Ninją do zmontowania. Ja go nagrałem tak naprawdę przed wyjazdem, ale po prostu już nie starczyło mi czasu na montaż i pojawi się ono, myślę, że w ten weekendzik. Także również w ten weekendzik pojawi się prawdopodobnie Q&A, na które z wielu was już czeka i pisaliście mi jednokrotnie, no więc myślę, że sobie wszystko teraz będziemy mogli na bieżąco pouzupełniać. Również także w ten weekend będę Was informować o moim wyjeździe na Poznań Games Arena, czyli międzynarodowe targi związane z tematyką gier komputerowych. Myślę, że wyjazd tam będzie naprawdę bardzo fajną sprawą i będę mógł tam dla Was również nagrać sporo ciekawych materiałów, a być może też i z niektórymi z Was się wręcz spotkać. No dobra, gra się już nam praktycznie wczytała do końca. No i jeszcze troszeczkę, troszeczkę. Ja sobie łyknę magnezu. O! Chyba mamy małe problemy. Kuźwa, związali mnie. Cyborg, ty sobie nie zaczynaj. Ale moment, jakoś coś tak grafika jakby mi zdziała. Chociaż no nie, patrząc tak jakby te teksturki się może nie powczytywały jeszcze, a no nieważne, oleję to na razie.
How'd you end up here? Our air support was wiped out when Manticore hit. I was outside the blast radius, but our squad was surrounded and outgunned.
Is there a rescue force coming for us?
Downtown is contaminated. We pulled out the city entirely. I don't think anybody's coming.
Więc musimy sobie sami poradzić, skoro na ratunek nie mamy jakichś... Ups.
All right, let's go, guys. Out of the pen. Out of the pen now.
Miło.
Move it.
Ej, panowie, ale grzeczniej troszeczkę, no dogadajmy się jak ludzie.
Here. Now.
Co ty chcesz?
Get over here.
Ups.
Let's go. Start walking. Eyes forward.
Zostaw mnie.
Eyes forward.
Zostaw,
Stop looking.
zostaw, no ty, dobra, bo mnie zabiją.
Eyes forward.
Bezsensowny opór jest bezsensowny. Znaczy, chciałem powiedzieć, stawianie oporu w tym wypadku jest bezsensowne. O, tu widzę Katyń 2.
Stop looking. C-block. Eyes forward.
Zamknij się. Ja mu kiedyś oddam, już mnie denerwuje ten koleś.
Clear.
Okej.
C-block locking down.
No nieźle. Ludzie jak jakieś kury <laughs> zamykane w klatkach.
Eyes forward.
Ej, tu nikogo nie ma z tyłu, ta gra oszukiwuje.
Eyes forward.
Naprawdę, tam nie ma żadnego obiektu z tyłu. To jest tylko skrypt.
Stop looking.
Kuźwa. No i przeleciał helikopter.
Stay in line.
Nie będę stać w linii.
Stay centered.
<laughs>
That's far enough.
Okej.
Get them on the floor.
Dostaliśmy wpierdol na powitanie.
Open the chute.
Co dalej?
Open. Wires out. Clear. Hook 'em up. Go.
Ups.
Get down.
Czyżby to jakaś pułapka?
Have a nice day.
Wow.
We got four in the coop.
Wygląda mi to jak motyw z piły.
Get away from me.
O nie. Robi się nam outlastowo. Ta, śpij słodko, gnoju. Mogłeś to powiedzieć chociaż, a nie po cichu nam wbijać jakieś gówno. No i tak. A sen na fazie trwa. O kurwa, to już nie jest sen. Chyba mamy czas przesłuchania.
I wanted to meet the man whose mission it was to kill me.
Siema, frajerze.
Our mission was to stop you. That meant killing you. I don't think anybody'd be too troubled.
Failure is not something we tolerate here at Atlas, so I'm disturbed that three of my best contractors have failed so miserably. But that's the way it has to be. The wheat from the chaff, the strong from the weak. The ancient Spartans knew the true meaning of warfare. But that truth has been lost to us for 2 millennia.
What of your son, Will? What was he? Wheat or chaff?
Will was the victim of the misguided policies of the United States government.
Will died fighting for what he believed in.
Of course, the tragedy is, dying for what you believe in doesn't make it true.
Auć.
You're not young, but you are strong, Cormac. So I give you 20 minutes to bleed out. Time enough to consider whether it was all worth it.
Zostaw ten śrubokręt.
And you.
Ja?
The prodigal son returns.
Zostaw mnie.
I believed in you. I gave you a second chance.
Ała! Naelektryzowane to! <laughs> Czyżby wyglądał tak, jakby chciał nam odrąbać tą dorobioną rękę? Nie.
You're nothing like Will.
<laughs> No cóż, skurwysyństwo zawsze wyjdzie na jaw. Ale chyba musimy się jakoś uwolnić, nie? Jakieś sugestie? Na razie ciemność widzę, o. <laughs> Dobrze. O kurwa. Myślałem, że to chociaż jest jakieś kuloodporne szkło. Tak łatwo dać się zajść. Oj, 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 oj. Was szef nie będzie zadowolony.
Can you walk?
Stop, Irons. I'm done.
Shut it! We're leaving. All of us.
I've got him.
Right, follow me. Stay quiet.
Dobra. Ninja Mode on. No to się trochę poskradamy tu. Dobra. Jak tam czysto? O kurwa, oj, oj, oj. Ja może będę lepiej stać tutaj w cieniu. Albo może kucnę. Dobra. Możemy przejść trochę dalej.
Hold on, coming.
Wbijaj! Będzie miał zajebiste powitanie. Kurde, to ja chciałem to zrobić, nie ty. No.
You look like his size. Grab his exosuit and sidearm.
Oj, chyba niewiele mu z tej głowy zostało. Ale powinniśmy dostać całkiem niezły osprzęt. No, przynajmniej taki na początek wystarczy.
Here. With only one wing, you won't be reloading. So make every shot count and pick up new kit when you're empty. Ready?
Okej.
No to nie będzie takie łatwe zadanie. Ale będziemy strzelać po prostu celnie.
This looks like surface access. Ilona, this way.
Dobra.
Mitchell, get on that console and get the door open.
Okej.
Hurry up!
Informatyk ninja bierze się do roboty. Zaraz to zhakujemy.
Drop your weapon!
Ups, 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 ups.
I will open fire! Mitchell, stay there!
Strzelaj!
Drop it!
Strzelaj do nich! Ups.
What happened?
Chyba trochę nabroiliśmy.
Door's locked. Stand back. Damn!
Nie wyważysz tego.
Trying to get topside. We'll find another way.
Dobra, czyli ta się drużyna <laughs> rozproszyła.
Mitchell, let's move. Contact, 1 o'clock.
Trochę ich tu jest. Dobra. Zdjęty. Okej. Chyba też padł. Dobra. Bierzemy kolejną broń. Okej, 40. No tu już trochę strzał mam więcej. Możemy poszaleć.
If I know Ilona, she'll secure topside evac. Let's not keep her waiting.
No dobra. Okej. Was oszczędzimy, frajerzy.
Manticore strikes. He's launching missiles. Baghdad was just the beginning. Washington, New York, Los Angeles. Military targets all over the country. Launches in less than 2 hours. Fuck me.
Jak to wybuchnie, to będzie problem. Lepiej do tego nie dopuśćmy. Okej. Chyba ich pozdejmowałem wszystkich. Ej, co mu się stało? Patrzcie, jak się zbugował. Dobra.
Stay calm. Shut up.
Okej. Wy będziecie cicho. A tutaj co mamy? Jakieś worki z ludźmi. Czy coś dziwnego? Okej. Schodzimy niżej. Może stąd jakoś tu by się udało przedostać.
Ilona, Ilona, do you read me?
Ktoś zna kod?
Shit. Come on.
Ruszyłbyś się trochę. Okej. Odblokowuj ten cholerny kod. Co, nie działa?
Door's locked. See if you can...
Sequencing.
O kurde.
Cleared.
Dobra.
So this is Iron's vision for the future.
Zrobili nam niezłe czyszczenie. Ej, czy oni żyją?
He's insane. I'll be damned if we let him get away with this.
Wygląda na to, że chyba nie. Nie, oni zdecydowanie nie żyją. Patrzcie na ich ciała.
Out of the way! Move!
O. Chyba coś się dzieje.
Dobra, mam pierwszego frajera.
Thanks for the save. You good on ammo?
Dobra. Niestety muszę z tej strony. Okej, granat załatwił sprawę.
Weapon acquired.
Niech nie podstawiali. O kurde. Myślałem, że ten frajer to jest jakiś zwykły człowiek. Dobra. Okej. Nie jest tak łatwo z racji tego, że mamy ograniczoną amunicję. Musimy tutaj trochę oszczędzać. A celność przy strzelaniu z tej jednej ręki jest dość kiepska. No ale takie uroki tej misji. Dobra. Okej.
We're gonna make it.
No, nie mamy już amunicji praktycznie. Dlatego szybko musimy na coś zabrać innego.
Weapon at your six.
Zabieraj cokolwiek! Tu była broń. No.
Contact, 1 o'clock.
Dobra, 42. A przedrę się tu. Dobra.
I got you, Mitchell.
Trochę ich tu jest. Okej. O! Jak się schował pięknie. Dobra.
SMG at your six.
Ten to się bawił w samobójczego bohatera. Broń, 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 broń. Dobra. Who's next? Okej. Marian załatwiony. Giń. Niech zginie! Okej. Chyba czysto. Pora na nową broń. Ej, ktoś ma jakąś nową broń? Ups, wygląda to, że nie.
Gotta keep moving.
Trudno. Musimy sobie radzić w takiej sytuacji, więc.
On the fucking ground!
Take it easy. That's...
Down, down!
Oh my God!
Dobra. Grzecznie, panowie, grzecznie.
You, don't you fucking move.
Get back or I'll shoot.
Come on, get the door.
Otwieraj to. Nie pierdziel mi tu, Marian. Dopadnij go. Ej, to będzie śmieszne.
Where is Manticore launching from? Where?
The Atlas Command Center, in the city.
No. Będzie spać długo.
The hatch. Let's go.
Fajne to oni... O kurde. Ej, bo coś do mnie strzelało! Myślałem, że to z tego tunelu. A tu jednak nie.
The hell are we?
Nie wiem! W pralni.
Doesn't sound good.
Chyba odkryliśmy sekret. Kurwa, jesteśmy w rakiecie?
Not good. We need a way out.
Nie mam pojęcia.
Look.
Ale to wygląda dość, dość dziwnie.
A vent under this car.
Chyba będziemy musieli się kitrać co jakiś czas.
Mitchell, help me. Gotta move this car.
Albo popychać to.
Come on, push.
Dobra. Pchamy! Okej. Jeszcze żyjemy, to chyba dobrze.
Through here.
Mamy kolejną jakąś drogę ucieczki.
Move it.
Okej. Wow! Niezły klimat. Niezła akcja.
Come on, mate!
Dobra misja. Szybciej, bo mnie tu zesmaży!
Shit! Mitchell!
Oks, ups, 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 ups.
Gotcha!
Dobra. Udało się.
That was close.
Przynajmniej na chwilę. Gdzie my do cholery jesteśmy? Dobra, jakaś podziemna fabryka. Chyba w nie najlepszym stanie swoją drogą.
Sunlight! We're almost out! We need to alert command about the Manticore launch.
Dobra. Światło słoneczne światłem słonecznym.
Gideon, it's Ilona. I've secured a vehicle for exfil.
Tylko droga!
RV at the north wall.
Good work. We're en route.
Hurry! Cormac isn't doing well.
Ty frajerze.
Other side of this door will be a fight.
Ach.
Got helo! That's our line!
No dobra. Tego nie obejdziemy w żaden inny sposób. Muszę strzelać dość pojedynczo, oszczędnie. Jeżeli chcę tu przeżyć. Dobra.
Flash out! Take cover!
O kurde. Trochę tutaj granata zaliczyliśmy.
We're gonna make it.
No dobra. Fuck, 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 fuck! Huh. Było blisko. Dobra. Chyba dwóch się udało zdjąć. To dobry znak.
Weapon at your 12.
Tu jest.
Contact!
Jeszcze żyje?
Flash out!
Ja pierdzielę, co on taki jakiś odporny?
Take cover!
Nie, nie mam amunicji. Muszę się cofnąć. Uno momento. O dobra, jest coś.
3 o'clock! SMG at your 12.
Okej, jest i powiększony magazynek. Ło, jak się pięknie nadziali. To chyba nie był ich szczęśliwy dzień.
Thanks for the save.
Dobra. Kolejny zdjęty. A jeszcze tutaj nie dają za wygraną.
Use your ammo.
Ktoś tu ma jakiś gruby kaliber.
Weapon at your 3.
Ups. Granatów ja nie lubię. Tu jest jeden tutaj.
Throwing flash.
A zaskoczę go. Siema!
Thanks for the save.
Okej.
Weapon at your 9.
Dobra. Tu jest jeszcze jeden. Dobra. Okej. No to wbijamy do środka. Cisza przed burzą.
What the hell is this?
Na to wygląda. To jest bomb atomic.
There's enough Manticore here to hit every major military base in the world. We need to find Ilona and Cormac. Let's move.
Dokładnie. A więc którędy, panie sierżancie?
Ready? Let's go!
<laughs> Dobra.
Move!
O, mamy ich helikopterek.
Push for the chopper!
Może uda się nam <laughs> nim uciec. To byłoby zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale uwaga, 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 wskoczyliśmy.
Any station, this is Sentinel 2-1 in the blind.
Spierdzielamy stąd, Marian!
Do you copy?
To będzie jazda. Ups, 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 ups.
Irons is planning a biological strike against major bases in the next 2 hours.
Czy my tym lecimy, czy to się zepsuło już całkowicie? Chyba lecimy. Ale chyba też spadniemy.
Kingpin, do you copy? Hold on!
No to polataliśmy sobie. Au, au, auć. Uwielbiam te motywy w grach, kiedy to główny bohater budzi się po jakimś wypadku.
On your feet. Watch it.
O kurwa. Dobra. <laughs> Elektronika zawiodła, co kolego?
Still looks functional. Hit the manual punch out.
No, czyżbyśmy mogli się do niego ubrać? <laughs> Wypierdzielać. <laughs> Teraz to my się trochę pobawimy.
Pilot detected. Initiating neural connection.
<laughs>
Neural pathing error. Left arm. Repassing.
Chyba mamy dobry osprzęt.
Smash through that wall.
No to go.
I'll hang back. You push forward and clear the way out.
<laughs> To lubię. Wow.
Calibrating weapon systems.
<laughs> Strzelaj do nich.
All weapon systems online.
<laughs> Zajebiste. Oj, przegrzewamy się. Nie sądziłem, że nawet urządzenia z przyszłości będą się dalej przegrzewać.
Team ready.
Już myślałem, że w jakiś to sposób będzie rozwiązane, no a tu jednak nie. Okej. Kurde, strasznie w nas pakują, cholera. To nie jest dobrze. Dobra. Tam mamy kolejnych. Tu się kitrali w budynkach. Trzeba uważać na tych, zwłaszcza z wyrzutniami RPG. Jak oberwiemy od wyrzutni, no to nasz piękny kombinezonek może pójść do piachu i być już po prostu niezdatny do dalszego użytku, ani funkcjonowania. Dobra. Padają jak muchy. Dobrze. Ładnie pozdejmowani. O, mamy jakieś drony tutaj jeszcze. Dobra, jeden zdjęty. Drugi również.
Wypierdzielać. Dobra, tu mamy jeszcze paru. O, tam mamy, proszę bardzo, całą artylerię wyrzutni RPG. Dobra. Tędy? Ja mam iść drugą stroną. No dobra.
Bust through that wall!
Wow!
Hull integrity compromised.
Tego bym się nie spodziewał, że wejdę aż z takim impetem. Dobra, ładnie wystrzelani. Okej.
Enemy gun detected.
Dobra, mamy tu jeszcze paru frajerów.
Main gun overheating.
O nie, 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 nie.
Cool down procedure initiated. Main gun overheating.
Ja się tak z nimi nie bawię.
Initiated. Main gun
Ej, to nie miało tak być! Nie, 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 nie! Nie miałem walczyć z nimi czterech na raz. A tu mamy chyba jeszcze... Jeszcze chyba mamy tak również. <laughs> Ich to tak trzeba załatwić. Dobra.
Rocket ready.
Przebijamy się przez te drzwi.
Warning. Hull integrity compromised.
Okej. Tu mamy z głowy. Okej. I teraz tu mamy te cztery.
Enemy gun detected.
One nam tu pięknie wychodzą. Okej.
Rocket ready.
Dobra, jeden kolejny zdjęty. Jeszcze zostało ich kilku. O.
Rocket reloading.
Jeszcze żyje. O, żeż mnie.
Rocket ready.
No, nie ma z nimi tak łatwo. O kurwa, ale tu jest dużo tych wyrzutni. Nie ma z nimi aż tak łatwo w momencie, kiedy no przejdą, kiedy będą po prostu żyły.
Rocket reloading.
Just get through the main gate.
Dobra.
We'll find you.
Udało się. Nie wiem, gdzie jest ten jeden frajer. Zakładam, że zdechnął. Że już nie ma wśród nas. Kurde, te wiązki laserów tych dronów są przerąbane. Okej. Dobra. <laughs> Jaka jadka, ja pierdzielę. Dobra. Okej. No to mamy spokój. Dobra. Ciśniemy dalej. Lecimy! Okej. Nie!
Bash the gate out of here! Break the lock!
Mam ją przebić? Dobra! Okej. Rozwalić to! <laughs> Cholera, czas mi się kończy na nagrywanie. Mam nadzieję, że to koniec misji. Szybciej! Podnoś, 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 podnoś. Jest! Udało się. Dobra. Oj, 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 oj.
Hull integrity compromised.
A mnie wypierdzieliło. Chyba już nic z tego kombinezonu nie będzie. Spierdzielamy stąd. Dobra. Szybko. Wiejemy. O! Chyba mamy wsparcie.
Get in!
Cormac?
He's in the back.
Dobra.
I'll help him.
Wygląda na to, że się udało.
Just drive!
Mam jechać? Ja? Cholera jasna. Dobra, na szczęście nie ja.
Let's pray we're not too late.
Uff, udało się idealnie. Zakończenie misji w momencie, kiedy właśnie mi się już skończył czas na nagrywanie, ponieważ będę musiał spierdzielać na trening. Tak więc cóż, kochani, misja Schwytany zakończona powodzeniem. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, koniecznie zostaw łapkę w górę. Jeżeli chcesz mieć na bieżąco oraz chcieć nowych materiałów, to kopnij mi suba. A tymczasem żegnam się z wami, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Hej!